W rozkładzie jazdy 2012-13 pojawiają się nowe RegioExpresy Bolko z Lublina do Wrocławia przez Radom, Kielce, Katowice oraz Chemik z Warszawy do Kędzierzyna-Koźle przez Katowice. Dołączą one do Warty jeżdżącej między Poznaniem a Lublinem przez Warszawę i Mewy kursującej między Szczecinem a Warszawą przez Poznań. Relacja pociągu InterRegio Łysica z Wrocławia do Kielc będzie wydłużona. Część składu będzie dojeżdżała do Chełma, a druga część pojedzie przez pozbawione obecnie w ogóle połączeń pasażerskich rejony województwa świętokrzyskiego, jak Ptaszów i dalej przez Tarnobrzeg, Stalową Wolę, Przeworsk dotrze do Przemyśla. I będzie to jedyny bezpośredni pociąg z Wrocławia do Przemyśla. Tak samo jedyne połączenie z Krakowa przez Katowice i Wrocław do Legnicy, Bolesławca i Węglińca zapewni InterRegio Łużyce. Z Olsztyna bezpośrednio do Jeleniej Góry, dlaczego nie? Proponujemy nowy InterRegio Sokoliki, który pojedzie przez Toruń, Poznań i Wrocław. Z Jeleniej Góry zaś bez przesiadki będzie można dojechać do Białegostoku, a z Wrocławia aż do Ełku przez Poznań i Warszawę. A ponadto pasażerów z Ełku i Chełma ucieszą tanie i bezpośrednie pociągi InterRegio do stolicy. Nowością będzie szybki InterRegio NER z Kutna, Koła i Konina do Poznania. Zaś na weekendy podróżnych ze stolicy Wielkopolski rozwiozą w różnych kierunkach pociągi Rusałka do Zielonej Góry, Koziołek do Częstochowy, Kielc i Skarżyska Kamiennej, Wielkopolska do Kalisza, Sieradza i Łodzi, a Lednica do Bydgoszczy. Studenci wracający na uczelnię po weekendzie z Częstochowy będą mogli skorzystać również z innych nowych połączeń InterRegio. Orlik do Krakowa oraz Oleńka do Wrocławia przez Katowice. Latem nad morze do Świnoujścia popłynie także Pirania z Katowic przez Ostrów Wielkopolski, Poznań i Szczecin. I gratka dla zakochanych w mazurskich jeziorach InterRegio Niegocin z Poznania przez Toruń do Kętrzyna i Giżycka.